Szanowni Państwo, za kilka dni ważny dzień dla naszego kraju, naszej ojczyzny. 15 października zdecydujemy o tym, czy będziemy w Unii Europejskiej, zdecydujemy o demokracji, czy będziemy w strefie Schengen, czy środki unijne do nas dotrą, jak również dla rolników. 15 października Marsz Kobiet, który się rozpoczął kilka lat temu, właśnie 15 października się może zakończyć. Są z nami kandydatki na posłanki, jest liderka listy Koalicji Obywatelskiej pani poseł Marzena Okła-Drewnowicz, jest Dorota Satora z powiatu buskiego, numer 20 na liście. Marzenko, zapraszam.
<laughs> Bardzo Ci dziękuję, Andrzeju. Szanowni Państwo, dobrze nam jest na ziemi buskiej. My dzisiaj jesteśmy z samego rana tutaj na targowisku miejskim. Rozmawiamy, roznosimy ulotki. To jest taki czas, kiedy możemy dotrzeć nie tylko do tych, którzy są przekonani, żeby głosować na nas, ale przede wszystkim do tych, którzy jeszcze nie wiedzą, na kogo zagłosować. A najważniejsze w tym jest to, żeby przekonać do tego, żeby 15 października zdecydować o tym, jaka Polska w przyszłości. Tak jak powiedział mój kolega Andrzej Zoch, ze mną jest, z nami jest też kandydatka z powiatu buskiego, Dorota Satora. I Dorotko, powiedz, jeśli mogę Ciebie poprosić, co dla nas kobiet jest ważne, bo wiem, że bardzo mocno tymi sprawami żyjesz, więc najpierw Tobie przekażę głos.
Bardzo. Dziękuję ślicznie. Witam Państwa, nazywam się Dorota Satora i moja pozycja na liście to numer 20 i jestem tutaj dla Państwa, żeby walczyć o nasze prawa kobiet. O prawo kobiet do aborcji, o prawo kobiet do bezpłatnych
In vitro, badań prenatalnych.
in vitro, tak, badań prenatalnych, a przede wszystkim wiem, jakie to jest ważne, dlatego że mam synka, który ma 2,5 roczku, a takie szczęście mieć przy sobie to po prostu jest największy skarb. I dzisiaj mam urodziny i chciałabym, aby większość z Państwa poszła na wybory i jednak zagłosowała. Stanęła przed lustrem i powiedziała, że tak, to jest moja decyzja, jestem pewna tego, że chcę iść na wybory i zrobię to dla naszego kraju, żeby być dumną Polką, Polakiem, żebyśmy po prostu nie wstydzili się w innych krajach, że jesteśmy z Polski, aby nasze państwo było naprawdę dobrym, lepszym krajem i żeby nas było po prostu jak najwięcej na wyborach. Tego sobie życzę z całego serca.
Szanowni Państwo, spełnijmy życzenie <laughs> pani Doroty Satory, wspaniałej kandydatki na liście Koalicji Obywatelskiej.
Dziękuję. Tak.
My kobiety się wspieramy, tak jak widać, bo to, co musimy zrobić, naprawdę jest wielkim wyzwaniem i potrzebujemy kompetentnych ludzi.
Kobiety nie tylko walczą o kwestię decydowania o własnym ciele, o prawo do in vitro, bo dzisiaj wiadomo, że PiS zabrał dofinansowanie do tej procedury, co oznacza, że na in vitro stać tych, którzy mają pieniądze, ci, którzy ich nie mają, po prostu nie mają prawa do szczęścia według PiSu. Ale też są inne kwestie, na przykład związane z godzeniem obowiązków rodzinnych z obowiązkami zawodowymi. Dlatego na przykład my w swoich konkretach, które dla Państwa mamy, proponujemy aktywną mamę, czyli 1500 zł dla kobiety, która decyduje się po urlopie macierzyńskim, rodzicielskim wrócić do pracy, tak żeby pomóc jej w zorganizowaniu opieki nad swoim dzieckiem. Ale my kobiety mamy też trudniej w sytuacji, kiedy nasi bliscy potrzebują opieki, a my jesteśmy aktywne zawodowo. To właśnie najczęściej kobiety rezygnują z pracy, żeby zająć się bliskimi, którzy są już schorowani, którzy są niesamodzielni, potrzebują naszej opieki i my najczęściej tę opiekę sprawujemy. Dlatego, żeby nie było tego dylematu, żebyśmy mogły dalej pracować, być aktywne zawodowo, wypracowywać sobie swoją też emeryturę, żeby ona nie była niższa od emerytur mężczyzn, proponujemy bon opiekuńczy. Tak też, aby zorganizować znowu opiekę, ale tym razem nad tymi, którzy są niesamodzielnymi starszymi osobami. To jest 50% minimalnego wynagrodzenia. To są oczywiście kwestie rodzinne, to są kwestie zawodowe, ale pamiętajmy, że Koalicja Obywatelska jest gwarantem tego, żeby były w końcu pieniądze unijne, które tak bardzo należą się Polsce. Słyszeliśmy, jak PiS zapowiadał te 770 miliardów. Państwo pamiętacie te słynne billboardy, że to taka polska racja stanu. Gdzie są te pieniądze? Nie ma tych pieniędzy. Zagrożone są dopłaty dla rolników, zagrożone są inwestycje samorządowe, zagrożone są środki unijne, które tak naprawdę, gdyby one były w Polsce, pracowałyby na naszą gospodarkę tak, by na końcu ta inflacja i drożyzna po prostu były na poziomie takim, jakim być powinny, przynajmniej tego 2,5%, bo to jest kierunek docelowy, który powinien przybierać każdy rząd. Ten rząd spowodował, że inflacja jest tak naprawdę dwucyfrowa. Państwo wiecie, co to znaczy. To po prostu oznacza mniej pieniędzy w portfelach, mimo że nominalnie jest ich więcej, ale za te więcej możecie Państwo kupić mniej, bo tak wygląda drożyzna w Polsce. Dlatego 15 października Państwo zdecydujcie, pójdźcie na wybory, wybierzcie dobrze, tak żeby i prawa kobiet były zagwarantowane, i pieniądze unijne żeby były, i żeby każdy miał prawo wyboru i decydowania o sobie. Zapraszamy. Mogę? Okej. No, gdzie mamy serce?
Jesteś. Dziękuję bardzo i powodzenia.
Zapraszam, dzięki. Dzień dobry, proszę bardzo. Marzena Okła-Drewnowicz. Dzień dobry, zapraszam. Proszę się poczęstować. Tak. Tak,
Pracowałem 40 lat. Nie, dziecka już nie mam, wiesz, mam wnuczki.
To pan jest szczęśliwy.
A co panie?
Koalicja Obywatelska. No cudownie, cukiereczka proszę. Ale przecież pani tu ma takie, ale już ma pani takie zniszczone.
Bo ja z marszu.
Nie, ale wiesz co, nie, ja pani, tak, pani ma od marszu, a ja pani po prostu zrobię to tak.
Ja mam z marszu z Warszawy.
Ale mamy oryginał.
Macie oryginał. Kieszonkę pani schowa i będzie świeże. Się poczęstować. O, dla rodziny więcej wziąć. Cześć, słuchaj, normalnie nie spodziewałam się.
Cześć, cześć.
No.
Cześć, cześć.
Dobry, cześć. Boże, jak miło. No. Nie, mówię, od razu poznałam panią właśnie, że ten. Dzień dobry, a mogę panu się przedstawić? I proszę się poczęstować też. Bardzo dziękujemy. Wszystkiego dobrego.